Apostazja jest to teraz bardzo popularne słowo. Jest to tak zwane formalne wyjście z Kościoła, czyli porzucenie swojej wiary i religii. Wiele osób decyduje się teraz na takie kroki. Między innymi są to dwie wrocławianki, pani Magdalena i Beata.
Widzę, że jest bardzo duży ruch społeczny apostatyczny, więc myślę, że Kościół będzie musiał jakoś odnieść się do tego zjawiska.
Przepisy dotyczące formalności niezbędnych do dokonania apostazji zawiera Dekret Ogólny Konferencji Episkopatu Polski w sprawie wystąpień z Kościoła oraz powrotu do wspólnoty Kościoła.
Powinniśmy się zgłosić do proboszcza miejsca, w którym w danym momencie mieszkamy. Jeżeli to nie jest nasza parafia, znaczy w sensie parafia, w której byliśmy ochrzczeni, to powinniśmy mieć ze sobą akt chrztu i oświadczenie woli. Oświadczenie woli, w którym stwierdzamy, że chcemy wystąpić z Kościoła katolickiego, chcemy dokonać aktu apostazji. W tym momencie proboszcz to przyjmuje.
Proboszcz ma obowiązek przekonywać taką osobę do zmiany zdania. Jeśli to się nie uda, przesyła oświadczenie do kurii. Wielu proboszczów bez problemów rozpoczynało proces wypisania parafianina z kościoła. Jednak zdarzają się także przypadki, kiedy Kościół utrudnia proces apostazji.
Ksiądz uraczył mnie opowieściami właśnie na temat niebezpieczeństwa ze strony współczesnego świata, na temat szkodliwości gender, na temat ideologii LGBT i tak dalej. No, poczułam się bardzo z tym źle i niestety za pierwszym razem nie udało mi się tej apostazji dokonać, gdyż ksiądz odmówił podpisania mojego aktu.
Pani Beata w życiu Kościoła nie uczestniczy już od wielu lat. Zdecydowała się na odejście z Kościoła już dawno, jednak aby dokonać apostazji, należy mieć świadectwo chrztu, a ochrzciła się daleko od Wrocławia. Mimo otrzymania aktu miała trudności z procesem apostazji.
Udałam się do mojej parafii z tymże aktem chrztu, z trzema oświadczeniami woli o wystąpieniu z Kościoła katolickiego, z kopiami tego aktu chrztu. Niestety ksiądz powiedział, że mój akt chrztu jest nieważny, ponieważ taki dokument jest ważny tylko 3 miesiące i muszę wystąpić ponownie o wydanie takiego dokumentu i dopiero wtedy mogę wszcząć procedurę.
Taka decyzja jednak niesie za sobą wiele skutków. Między innymi to, że osoba, która odeszła ze wspólnoty Kościoła, nie może być chrzestną, świadkiem bierzmowania i zawarcia małżeństwa.
Emocje nie są dobrym doradcą, tak? I często dobrze jest tego rodzaju decyzje podejmować już kiedy te emocje opadną, żeby można było spokojnie rzeczywiście zapoznać się z tym, co potem.
Apostata zawsze może wrócić do Kościoła, a w sytuacji nagłej może wyspowiadać się bez spełnienia formalności. Echo24, Marta Wrońska.